Hejka wszystkim. Dziś lecę z nowym projektem, mianowicie balustrada schodowa typu Harfa. Temat ostatnio bardzo popularny, wybierany przez klientów w nowym budownictwie. Także ten materiał już mam pocięty, profil użyty na to to 25 na 25 ze ścianką dwójką. 26 sztuk, ponieważ stopni mamy 13 razy dwie sztuki na jeden stopień daje nam 26. No i tak jak widzicie, tu już mam powiercone, poheftowane, ponieważ tutaj w środek spawuję płaskownik 20, 20 na 4. Żeby tego nie łapać tutaj palcem i przy heftowaniu się tutaj na początku nie oparzyć, zrobiłem sobie taki przyrządzik, też z płaskownika 20. Tu mamy oporek i tu mamy to zlicowane na wymiar i robię coś takiego. Kładę to sobie w profil, tam milimetr głębiej wpuszczam, ponieważ będzie to zaślepiane płaskownikiem od czoła. Całą płaszczyzną do góry dociskam sobie i robię hefta u góry i na dole. Analogicznie ten już mam wspawany, powiedzmy. Ładuję sobie następnego i następny profil. I analogicznie czynność powtarzam, aż wszystkie tak sobie spawamy, tak? Tu po prostu tych trzech jeszcze nie wspawałem, żeby Wam pokazać, o co chodzi. Płaskownik oczywiście został z jednej strony do białego z zendry wyczyszczony, bo gdy mamy zendrę, to czasami przy heftowaniu potrafi nam się zrobić takie przyklejenie. A tak mamy dobrze <clears throat> do materiału złapane, wtopione. Teraz tak, po co spawuję te płaskowniki? Już Wam wyjaśniam. Mianowicie finalnie będzie to wyglądało tak. Tu już jest jedna sztuka zrobiona, żeby Wam pokazać, jak to finalnie będzie wyglądać. Tak jak widzicie, tu już jest zaślepione, tu również też wyszlifowane wszystko na gładko, przejechane te narożniki, promienie wyprowadzone pilnikiem, finalnie przejechane wszystko oscylacją i mocowanie będzie na nakrętkę Eriksona. Zobaczcie, tutaj wszystko ładnie nam się licuje, żeby to było po prostu estetycznie.
Nie robię tego na jakieś zatyczki, korki, ponieważ one wystają. No nie wygląda to estetycznie, <clears throat> dlatego chcę, żeby zrobić to właśnie na nakrętki Ericsona, żeby ona nam się tu licowała. I dlatego w tym celu właśnie jest ten płaskownik w środku, żeby ta nakrętka miała się na czym oprzeć, bo ona ma tam chyba, z tego co pamiętam, 2,5, ponad 2 mm grubości. I zrobimy podparcie. To ładnie nam się z profilem licuje. Tu będzie właśnie, będzie taka jakby, o, to chcę Wam pokazać. To będzie kotwione do boku policzka, bo będzie bezpośrednio, bez żadnego odsadzenia. Będzie na taką szpilkę M8, oczywiście te szpilki będą krótsze. I tak to finalnie, i tu później dokręcamy to sobie tą nakrętką, tak? Teraz tak, jak ja to po kolei wykonuję? Mianowicie tak. Nakrętki Ericsona na M8 ogólnie mają 19 mm tutaj ten grzybek, ta średnica w tym najszerszym miejscu, tak? Ja to sobie wiercę na wiertarce magnesówce, ponieważ mam takie wiertło 19. Robię tam sobie punkta, wiercę. Ładnie nam wiertło trepanacyjne wybiera nam tutaj tam do płaskownika. Później wiercę to sobie wiertłem piątką tutaj, idealnie po środku. Następnie wiercę to sobie wiertłem jedenastką. Dlaczego jedenastką? Dlatego, że tutaj ta nakrętka Ericsona w tym najcieńszym miejscu ona ma 10 mm. Także mamy taki luz, gdyby nam tam idealnie gdzieś coś w środku, po środku nie, centrycznie nie wyszło, chociaż no staram się, żeby to wyszło idealnie. Ale mamy taki luz. Nakrętka wchodzi nam o, elegancko, luźno. No i co? No i później, tak jak powiedziałem, fazuję to sobie wszystkie krawędzie z czterech stron. Fazuję płaskowniki.
Heftuję to i spawam finalnie wszystko razem z poheftowanym płaskownikiem i później wszystko szlifuję na raz, żeby nie dokładać sobie roboty, że nie szlifować tego, nie spawać, nie szlifować tego, a później za chwilę dokładać to, spawać i znowu szlifować, tak? Także szlifuję sobie wszystko na raz. No i później wiadomo, no, pilniczek, wyprowadzamy promienie, tutaj krawędzie, oscylacja i finalnie wygląda to tak. Uważam, że wyszło bardzo estetycznie. Jeżeli wszystkie tak wyjdą, to naprawdę będę bardzo zadowolony. To rozwiązanie ogólnie już stosowałem w balustradach, które robiłem 3 miesiące temu. To mogliście widzieć na moim kanale. Także spisało się to rozwiązanie, dlatego postanowiłem zastosować je tutaj w tej balustradzie typu Harfa. Dobra, to na tyle. Mam nadzieję, że wyjaśniłem wszystko po kolei, co i jak. Tak jak najprościej jak umiałem. Tak mówię, no chciałem Wam pokazać po kolei, ponieważ będę tutaj z tym działał. Będę z tym działał ostro, także no też nie będzie czasu tak za bardzo, żeby codziennie coś kręcić. Także wyjaśniłem wszystko po kolei, co i jak. A jak będzie góra mocowana, no to już jak już to będzie zrobione, no to w następnej kolejności pokażę Wam, jak będzie mocowana góra do sufitu, do stropu, tak? Dobra, to na tyle dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się. Hej.
Tak, ale mnie znowu.
No bo to nie do tego.